Drugi dzień, następny challenge, Mamba Mentality. Wybieramy, czy rzucamy za jeden spod kosza, za dwa z osobistego, czy za trzy z linii rzutów za trzy. Przemek, więcej sosu! Oh yeah!
Dwa, jeden.
Oh yeah! Nauczyłem się tego challenge'u na Draft Campie. E, bardzo fajny, bardzo mi się spodobał, dlatego chcemy to dzisiaj z Przemkiem nagrać. No i sprawdzić się, jak nam pójdzie. Mamy minutę dwadzieścia cztery sekundy, żeby przebiec jak najwięcej długości boiska i trafić jak najwięcej punktów. Czyli wybieramy spośród trzech możliwości: albo rzucamy spod kosza i ten punkt liczy się za jeden w trumnie, albo rzucamy osobisty, to się liczy za dwa, albo rzucamy za trzy i się liczy za trzy punkty. Zaczynamy z połowy. Biegnę, rzucam, trafiam, albo nie trafiam, biegnę na drugi kosz od razu. I tak się sprawdzamy. Mam tu stoper, odpalam czas i Przemek startuje. Uwaga, trzy, cztery. Minuta dwadzieścia cztery sekundy. Lecimy dalej. czterdzieści cztery sekundy zostały. Woo! dwadzieścia dwie. Woohoo! Nie wierzę, nie wierzę, co ten chłop robi. cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. Jak się czujesz? Męczące?
Wykończące.
O.
Wykończające.
<laughs>
Trzy, dwa, jeden, start. Uuu. No nie. Uuu. Luka, dajesz. Zatrzymaj się przed tą trójką. No, hamuj, wyhamuj. Dajesz, dajesz, jeszcze trochę.
dwadzieścia sekund. A, jest! O, tak jest. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Eee, jest! Kurde, trafił! Patrzcie. To jest Mamba, to jest Mamba. U. Jimmy Butler, Jimmy Butler, Mamba, wszystko naraz. Ja ci, kurde, ale zawodnik, ale zawodnik. Niemożliwe.
Zrobimy jeszcze raz.
<laughs> Bo wygrałem.
Drugie podejście, no niestety nie mogę przegrać, musimy sobie jeszcze raz przetestować. Uuu, więcej sosu, Przemek, więcej sosu! Oh yeah! Yeah. No niestety. Nie! Jest, lecimy dalej. Wolne ciężary. Połowa czasu. Uuu, dwadzieścia cztery sekundy. Dobrze ci idzie. No nie mogę, co się dzieje? Bóg, Bóg! dwanaście sekund. Nie, no co się dzieje? Ludzie! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, no niestety. Intensywniej zatrzymywałeś się na trójkach, czy nie?
No gościu, widziałeś. Kuba się nie pogodził z porażką, ale chciał dostać w dupsko drugi raz. No to jeszcze raz jedziemy drugą rundę. I proszę, na trzy zaczynamy. A już. Uwaga. A! A jest Luka Doncic. <laughs> Yeah, widzi. O, jak się wkręciła, pięknie. O, blisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Yeah! Lejapy, lejapy. To cię uratuje. Osobisty. A, siedzi, dobrze. dziesięć sekund. A, jest! Dawaj, dawaj. Dwa, jeden. O, trafił!
Co koszykówka robi z ludźmi? Ja pierniczę, patrzcie, wrak człowieka.
O!
Koniec, no, nie nagrywamy już. Dobra, stop. <laughs>
Bardzo wam dziękujemy za odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli chcesz, zostaw suba, bo naprawdę warto, najwyżej sobie odsubujesz, jeżeli ci się następne odcinki nie spodobają. Mam ich naprawdę sporo, więc możesz sobie też kliknąć w kanał, przeskrolować, zostawić łapkę, komentarz, ja odpowiadam na komentarze. Do zobaczenia w następnym odcinku, siema.
Siema.